Dom w tym momencie ma powierzchnię czterystu metrów. Jest to konstrukcja tylko w parterze, w związku z tym w tych czterystu metrach zawarty jest też garaż, są zawarte pomieszczenia gospodarcze, pralnie, suszarnie, dlatego ten, ten metraż wyszedł taki, jaki wyszedł. Jest to, tak jak mówię, zaprojektowane w, tylko na poziomie zero, bo chcieliśmy tutaj uniknąć powiedzmy w wieku starszym chodzenia po schodach, dlatego było to zaprojektowane w, wszystko w poziomie zero. Było ileś tam prób podejścia i wyboru gotowych projektów, natomiast po około miesiącu poszukiwań okazało się, że jednak żaden z gotowych projektów nie spełniał wszystkich wymagań, w związku z tym doszliśmy do wniosku, że będzie to projekt jakby stworzony od początku, od podstaw przez biuro projektowe, który będzie uwzględniał jakby wszystkie nasze potrzeby, prawda? Czyli jeżeli w projektach gotowych zawsze było coś, jakiś tam próg czy jakaś ściana, która nam nie, nie pasowała, w momencie, kiedy był to robiony projekt od podstaw pod nasze potrzeby, zostało to tak zaprojektowane, jak nam się wydawało, że, że to powinno być. Oczywiście, no wiadomo, jak to jest, że, że tak jak to mówi stare przysłowie, że pierwszy dom buduje się dla wroga, drugi dla przyjaciela, trzeci dopiero dla siebie. Ja na szczęście jestem już, to jest mój drugi dom, w związku z tym mam pewne doświadczenia i, i przy pierwszym parę błędów popełniliśmy, przy drugim, no miejmy nadzieję, że tych błędów udało się uniknąć. Ja też zatrudniłem osobę, która jakby e, zajmuje się aranżacją wnętrz, żeby od razu przy projektowaniu układu funkcjonalnego wszystko było jakby zaprojektowane za, odpowiednio, po czym dopiero przekazaliśmy te wytyczne do biura projektowego, które tak naprawdę tylko ubrało już tutaj ten gotowy, gotowe elementy w cały projekt.